No i super. Więc może ostatnie spotkanie. Zależy, ile mi to zajmie. Możliwe ostatnie spotkanie z Szymkiem. Bo zgaduję, rozdział piąty się kończy po znalezieniu jej. To gdzie ona może być? Mogę uderzyć w dzwoń, coś się stanie? A nie, młot ja oddałem ją temu. Mhm. A, no dobra. No ale w każdym razie popłynę trochę z fabułą do przodu. Dobra, gdzie jest ptok? Bo tu nic nie ma. O!
Pióro kaczki, kipiąca lawa, kurz, robaki, czego ten potwór by nie wciągnął?
Jakaś interakcja jest. To już coś miłego. Deska. Wyłamać ją mam czymś? Zgaduję. Ale chyba niczym, co mam. Tu też nic nie widać. Sprawdzałem wulkan, sprawdzałem większość chyba lasu. Znaczy większość na pewno. Nie wiem, czy cały. A ten tu nadal jest. Halo. Czemu on tu znowu jest? Jak ja go szukam przecież. What the fuck. A ja go ciągle szukałem. Chyba że dlatego, że mi grę wywaliło wtedy i zapomniałem o nim. W jakimś momencie. Przecież zapomniałem, że po wywaleniu gry
Mam szczęście, że jeszcze trafiają się głupki, które wyrzucają kasę.
nie zrzuciłem go. Chyba że to jest coś, że trzeba z nim coś zrobić, żeby nie uciekł. Ale w każdym razie fajnie wiedzieć. Teraz znowu muszę szukać wszystkiego. Wszystko oblatywać. W razie co. Nie lubię go. Wilkman.
Nie, lewituję sobie, że nic z nim nie zrobię.
Halo.
Pióro kaczki, kipiąca lawa, kurz, robaki, czego ten potwór by nie wciągnął?
Halo. Nie. Ojeju. No to trochę rip. Chyba, że to ma jakieś znaczenie, który balonik rozwalam. Halo, oszukuję. A bo teraz mogę coś może zrobić, jak jest niżej.
Pióro kaczki, kipiąca lawa, kurz, robaki, czego ten potwór by nie wciągnął?
Hejo, możesz mnie nie przejeżdżać? O, weź sobie go na pakę. Może do tego on służy. Teraz nie wiem, czy on wpadł do środka, czy się zabił. No chyba wpadł do środka. Czy chyba coś odkryłem? Pancer. Brzmi jak pancer. Co oznacza czołg. Dobrze mówię? Chyba ja.
Pióro kaczki, kipiąca lawa, kurz, robaki, czego ten potwór by nie wciągnął?
Zastanawiam się, czy on to zawiesi do fabryki sera, czy co z tym zrobi. Aha, fajny teleport. Halo! Przepana! Zeżarł wilkołaka i sobie ucieka, zajebiście. Taki rzadki okaz. Ale przynajmniej coś nareszcie odkryłem. To na ile ci zostało czytania? Rofle? Te trzynaście stron. pięć minut trzynaście stron? Jak ty to zrobisz?
Hej, tam! Mam trochę sera. Chcecie?
Pokażę to.
Wygląda na kilogram, jak... Chwileczkę. Tu wcale nie ma sera, tylko jakiś dziwny, gruby dzieciak.
Co?
Biedni.
Co zrobiłeś z serem?
Nie ma sera, nie ma pieniędzy.
Ale... Cholerka.
Biedny. Idzie zeżreć wszystko.
Koniec twoich przekrętów.
Jeszcze tu wrócę. Wymyślę nowy przekręt. Zapamiętaj te słowa.
Ha!
Czy właśnie oni stracili cały ser? Czy mi się wydaje?
Gdzie się podział ser? Cholera! Cholera! Jeszcze raz cholera!
Biedny.
Wylecę za to z roboty. Ale ze mnie ochroniarz. Odwróci się człowiek na moment i proszę. Nie ma sera. Ktoś go zżarł.
Zeżarł.
To znikaj, zanim się kapną.
Dobry pomysł. Powiedz, że porwali mnie kosmici czy coś.
Jasne.
To jakaś opcja. Ale zajebiście wyglądać. Wygląda jak ten. To memowe... Ten memowy Sonic, czy co to jest? Czad. I co ja tutaj znajdę? Oprócz żartego sera. Ziom. Halo. Ziom. Czemu jest widok z góry na ciebie? Biedny. Wilkumen. Po prostu lubi ser.
Pióro kaczki, kipiąca lawa, kurz, robaki, czego ten potwór by nie wciągnął?
Ale coś do przodu zrobiłem nareszcie. Po trzydziestu minutach gry. Znaczy, nie wiem, co, co to mi dało, ale coś zrobiłem.
O!
Cześć, Szymek.
Cześć!
Kierowanie furą z serem jest banalnie proste. Używaj po prostu odpowiednich kursorów.
A jak zawracam na ręcznym?
Wcale. To fura z serem, a nie W R C.
Co to jest W R C?
Cholera.
Jeśli chcesz wysiąść, naciśnij klawisz Akcja.
Dobra.
Na razie.
A po co mi fura z serem? Znaczy bez sera. A zarazem z serem. Mogę kogoś potrącić? O Jezu, jak to się dziwnie jeździ. Tu nie pojadę. Mogę kogoś potrącić, czy cokolwiek, czy niezbyt. Czemu kolejny save był? Hmm. No to do czegoś musi służyć, halo. Tym bardziej, że autosave'y tutaj są. Halo, zblokował mi się. Wejdź na to jeszcze raz. Aha, ciągle się blokuje, dobra. Mogę czegoś na to użyć? Czegokolwiek? Fuck. Ależ dziwne.
Nie dotknę tego gołymi rękami.
Co tu no, zrobią, robią znowu prochy jego? Halo! What the fuck? Coś tu mi nie gra. W tej grze. Przecież już tamtemu oddawałem. Mój odkurzacz pełen prochów martwego Herosa.
Okej. O, orzeł.
Przepraszam, że cię wcześniej zabiłem. Mam nadzieję, że się nie gniewasz.
Grubciu, przez ciebie nadwerężyłem sobie podbicie.
Kogo nazywasz grubciem?
Posłuchaj mojej rady, bo złoję ci tyłek po opuszczeniu spodni.
Co to za dziwna składnia?
To żadna hańba umrzeć bez skarpet.
Jasne, w porządku.
Okej.
Powiesz teraz coś do rzeczy?
Uważaj, twoje kości zostaną wkrótce rozłączone.
Rozumiem, ktoś podkłada pod ciebie głos.
Ha, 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 dzielni przyjaciele, jesteście od niego mądrzejsi.
Ktoś tu chyba przedobrzył. Hm, będzie kicha, jeśli tłumacz tego nie poprawi.
Chcesz prochy kolejne? Koleżanki?
Oto prochy koleżki Jarnina.
A, koleżki.
Muszę natychmiast udać się do starożytnej świątyni.
What?
Proszę, nie zapomnij im tego dać.
Czekaj tu na mój powrót.
Halo?
I co mam przez ten czas robić?
Spróbuj tego.
Ciebie też przekabacili? Chyba mogę wyciągnąć nóżki.
What the fuck? Po prostu mi się zbagowało?
No, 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 szybki jesteś.
Czy co?
Kiedy proces integracji dobiegnie końca, Niniar powinien się tu zjawić.
Do widzenia.
Żegnaj.
Hm, będzie kicha, jeśli tłumacz tego nie poprawi.
Okej, czaję.
Mm, udało ci się uratować... Yy, no, jaki jest męski ekwiwalent księżniczki zaklętej w wieży?
Niestety nie ma. To strasznie irytujące. Za każdym razem, kiedy ukończę jakąś misję albo dokonam bohaterskiego czynu, jestem zasypywany lawiną ofert matrymonialnych od księżniczek.
Wyobrażam sobie, jakie to dla ciebie przykre.
Standardowym wynagrodzeniem za ocalenie królestwa jest ręka królewny. Są strasznie zacofani. Przeciętny król jest bardzo konserwatywny. Wielokrotnie próbowałem naświetlać swoją sytuację, ale kiepsko się to kończyło.
Wyobrażam sobie.
Biedny.
Specjalizuję się w romantycznych wyprawach. Wiedźmy, zaklęcia, tego typu rzeczy. Gdyby tylko to wszystko nie musiało się kończyć całowaniem księżniczek i królewien, moje życie byłoby o wiele prostsze. Zwykle w takich sytuacjach zamykam oczy.
Obciach.
Myślałem, żeby to rzucić, zostać fryzjerem, ale cóż, geny.
Pochodzę z rodu przegiętych bohaterów o wielowiekowej tradycji. Oczywiście zdarzały się wyjątki.
Powiesz w końcu coś, co może się na coś przydać?
Znam świetny przepis na wegetariańskie chili.
Może później.
Szkoda.
Ech, potrafi tylko przynudzać.
A ostatni kolega?
Musisz paradować na wpół nago?
To tradycyjny strój moich rabarbarzyńskich przodków.
<laughs> Banda z boków, co?
Ostatnia osoba, która obraziła mych przodków, już nie żyje.
Poprawka, ja żyję.
Masz szczęście, że cię potrzebujemy, Magiczyno. Teraz dałeś mi drugi powód, żeby cię zabić.
A ile potrzebujesz, zanim rzeczywiście mnie ukatrupisz?
Nie przeginaj pały.
Lepiej go posłucham, robi się nerwowy.
Dobra, to nie mam chyba z nikim tutaj gadać. Gdzie jest... On ma też garb? Ale zajebisty garb. Gdzie jest... Melisa? Halo.
A few moments later.
Dzyń, dzyń. Może zadziała? Najgorsze jest to, że coś może zadziałać, ale na przykład tylko w nocy. A to nawet nie wydaje dźwięku. Szkoda, to nie jest gra napada. A faktycznie. Coraz wyżej lata. What the fuck? Okej. Wait, bo to coś nowego. Myślałem, że po prostu później mi się to blokuje. A tu taki bajer. Jest ktoś! Ta... Yy, od misiów. Nie wiem, co ona robi, ale może być.
Halo, halo, halo?
Yy, ja tylko coś sprawdzałam. Chciałam się upewnić, że nikt tego nie ukradnie.
Czego?
A, to ty?
Nie widzę owsianki.
Owsianka owsianką, ale rachunki same się nie zapłacą. Wyrażam się jasno?
Nie.
Skoro już tu jesteś, pomóż mi trochę. Muszę to stąd zabrać.
Co to jest?
Zanim ktoś się zorientuje.
Chyba trochę waży.
Płyty dachowe?
No jasne, przecież to ołów.
Dachówki?
Ponad dwie tony.
Tyle nie uniosę.
Ale mam...
Jeśli chcesz dostać swoją działkę, lepiej coś wymyśl. Ja muszę lecieć i pogadać ze starym prykiem, jak to opchnąć.
Ale mam taki jeden pojazd.
E, chwilula, no może ty opchnij ołów, a ja pogadam.
Co ty wiesz o paserstwie?
E, no więc... Nie. Ten dowcip jest stary jak świat.
Mam parę pewnych kontaktów w biznesie ołowiowym.
No dobra.
No, skitraj gdzieś towar, spotkamy się w pubie.
Jaka będzie moja działka?
Może budowlana?
Tydym.
Co?
No to rekreacyjna.
Rekreacyjna?
Niech będą dwie.
A może być rolna?
Nie, mam tylko budowlane.
Coś mi tu zmyślasz.
Ty też? Do zobaczenia w pubie.
Dobra.
Ale coś nowego nareszcie.
Może dam radę zepchnąć to z dachu. Dalej nie pójdzie.
Mam lepsze pytanie, czemu to lata? Halo, twórcom się nawet tego nie chciało zrobić?
Nie zepchnę tego na ziemię, jeszcze ktoś to zwinie.
Bez jaj. Czemu to lata? Rozumiem, jakby chociaż to stało na tych krawędziach, ale to najcięższe dosłownie lata. W nicości. Te dwa stoją tylko. Mogę użyć czegokolwiek na to? Rozumiem, że ciężarówką mam to przewieźć, ale... Ale dzięki za info. Pikach. Przynajmniej mam postęp po półtorej godzinie, jakiś większy. Wystarczy, że tutaj podjadę do tego? Tu, nie? Do tych drzwi. Jedziemy!
O nie! Oh no! Nie, wyłaź! Gro, halo! Chyba będę musiał wejść od drugiej strony. Coś mi się wydaje. Wejdźmy od drugiej strony. Też myślałem. A na szczęście <laughs> nic nie zmieni. Nawet jakbym miał od całego początku całą grę zrobić, to nadrobienie tego to jest jakieś sześć minut. Bo jedyne co zrobiłem, to ten, dostałem to z serem. Nic więcej. I zaniosłem prochy po raz drugi tej samej osoby, która już żyła. To były gdzieś tutaj te drzwi? A tu chyba. Jo. Hmm. Ja napierdzielałem w kontrol. Nie no, halo! Wracaj. O.
Nie zepchnę tego na ziemię, jeszcze ktoś to zwinie.
No co ja mam zrobić? Nocą? Tu przyjść? Ma to sens właściwie. W sensie mamy jakoś specjalnie nią wjechać tutaj? Znowu mi słuchawki rozłączyło. Wjeżdżaj! Taranujmy to! Miło mi. Że jak dasz mi pomysł, jak ukończyć szybciej tą grę, to szybciej się ona skończy. Taki magiczny sposób. To nie zawsze działa. Bo zobacz na przykład na takiego Metro Exodusa. Przestałem w niego grać i po półtorej roku wróciłem, żeby dokończyć. Więc lepiej dokończyć raz, a porządnie, a nie.
Robić takie rzeczy. A z drugiej strony, jak szybciej tą grę ukończę, ob- obejrzeć swojego Milesa Moralesa ulubionego. Spidermana. Co tu jest nie tak, halo? Przejechałem pół metra może. Uznajmy, że jest git. Sprawdźmy, czy faktycznie jest git. Tylko teraz tędy nie przejdę. Uda się coś zrobić? Jej! Okradłem kościół! I nie trzeba było tak stawać. Miło. I teraz nagle pewnie się zrespi w pubie, bo wcześniej nie było. Okradłem... Nie tą stroną. Kościół z dachu. Magia. Widzisz, T S X mam jakiś postęp. To oznacza, że szybciej ta gra skończy. Teoretycznie. No chyba, że będzie jechać z prędkością żółwia. To może jednak wtedy nie. To zamów sobie coś. Standardowy hamburger. Nie wierzę, że mam dwa tony na pace. On to zepchnął tak bez, bez problemu i to jeszcze zepchnął to tak, że musiał polecieć z półtora metra do przodu. Jest dobry z niego siłacz.
Jedzim! A, most się zarwie. Bo chyba jest do dwóch ton. Dwie tony. Ciekawe, co się stanie. Hmm. trzy, dwa, jeden, cinematic. Aż muzyka się wyciszyła. Co to? A, cegła. No i zabiłem Szymka. What the fuck? Ale ładnie tutaj teraz. Woda chyba się obniżyła.